Witam wszystkich z tej strony Huntterr i zapraszam na dalszą część przygody. Okej,
Przywódco!
ruszamy dalej do Wiecznej Nocy. Po to, by chyba odblokować ostatni już korzeń, <coughs> korzeń Oriona. Oczywiście zdobyliśmy upgrade umożliwiający nam wezwanie 20 już minionów. Więc weźmy sobie 10 tych, 5 tych i 5 tych. Jest to na pewno... O, ukryta ścieżka. Jest to na pewno
Wybierz wszystkich!
coś... Nie ukryta ścieżka, tylko po prostu my stąd przyszliśmy. <laughs> Tu, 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 ząg. Okej. Nie mam pojęcia, gdzie mamy aktualnie się udać. Nie patrzyłem nic poza nagraniem. Więc nie wiem, czy to będzie błąd, czy nie błąd. Oczywiście z mojej strony. No ale kurczę, jak zagrajmy, no to chciałem raczej pokazywać wszystko od A do Z. Oczywiście poza failami na dłuższą skalę. No to jak nie jest.
Wciąż utrzymują się tu ślady śmierci. Drwią z nas. Pękające korzenie, rozpadające się gałęzie.
No.
Słyszę ich krzyki, czuję ich ból. Plugawy pożeracz natury nie może wywodzić się z tego świata.
Ej, ej, ej! Możecie po tym przejść?
Brązowi!
Nie, nie możecie. Czy możecie?
Wszyscy!
Nie, nie możecie. Ale dobra, widzę nasz cel. Widzę nasz cel podróży. Musimy to obejść i udać się w tamto miejsce. Czy tutaj coś znajdę? Nie. Okej, więc spróbujemy tak zrobić właśnie. Tu jest ten cały Orion śmieszny. Nie, to są te śmieszne korzenie. Kurde, zapomniałem, że przeciwnicy się respią. Weźmy sobie, odpalmy Berserkera im. Niech naparzają. W amoku. Ciekawe, czy to im zwiększa siłę. Chyba zwiększa im siłę, tak mi się wydaje. Wyłącz. Okej, tu się jeszcze zrespili. Bierzcie ich. Daj, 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 szybciej, szybciej. Teraz tych tu. Ja tutaj się z nimi pobawię trochę, ale nie, że miał odwala za was całą robotę. Dojdziecie? Tak. Chodźcie, tutaj nie ma nic godnego uwagi. Wynika z tego, że tutaj byliśmy ostatnio, więc prawdopodobnie... Ajajaj, chyba tamto jest, jeśli mamy niebieskich, tak mi się wydaje, bo niebiescy mogą wskakiwać do wody. No właśnie, my nie możemy.
Przejdziemy sobie może jeszcze raz to miejsce. Zobaczymy, czy coś nie pominąłem. No, na pewno pominąłem skrzynię wtedy, bo nie zwróciłem uwagi na nie. Wszystko, wszystko. Tutaj jest filar, z którego nie możemy skorzystać. Będzie wesoło. Na pewno będzie wesoło. Szkoda, że nie ma jakiegoś sprintu tutaj, bym przyspieszył ten bieg cały. Tutaj było to całe skupisko tych robali, więc również nie. Może coś z tej strony. Również nic nie widzę. Tam sobie otworzyliśmy. Tutaj nic, tutaj nic. Tutaj jest tylko to miejsce oblężenia, co ostatnio broniliśmy się na tym wzniesieniu. Tu otwarliśmy. No, to są te elfy śmieszne całe. No właśnie, tutaj by potrzeba
Topienie własnej armii to straszne marnotrawstwo.
niebieskich.
Gdybyśmy tylko mieli sługów, którzy potrafiliby pływać czy unosić się na wodzie.
No.
Niebiescy pływają jak ryby.
Ale skąd ich właśnie? Właśnie skąd by tych niebieskich wyczasnąć w tym momencie? Dobra, wiemy jedno. Tutaj na pewno już nam się kończy podróż w tą stronę, bez niebieskich. Musimy jakoś... Może Orion nam coś odblokował. Jakieś przejście przy Orionie. Jakie człowieku brzydkie jest. Ja normalnie tak wszedł przez tą barierę i cię huknął raz, a porządnie. Żeś zarósł cały, kurczę, byś się ogolił. Dobra. Tutaj również nic nie ma. Ostatni korzeń, nie, ostatnie trzy korzenie cię pilnują. Ochraniają bardziej niż pilnują. A tu jeszcze jest. Ten to się nie wiem skąd pojawił. Dobra, idziemy teraz tu w takim razie. No i tam jest zielono. Tu jest przejście. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Przeanalizujemy to z tej strony. Tu macie broń, jakby ktoś chciał. Dobra, to udajemy się w takim razie w tą stronę. Z powrotem. Umiecie pływać, czy nie?
Aha, tu będą potrzebni znowu niebiescy. Szkurde, niebiescy, gdzie jesteście, no. Wyczerpują mi się pomysły, gdzie mam iść. O, tu jakaś grotka, tu wysadziliśmy ich. Niedobrze, niedobrze, no prawda, już mi się pomysły skończyły. Idźcie jeszcze raz wszyscy tu, tu. Zatrzymajcie się tam. Już do was idę. Okej, jesteśmy teraz tutaj, chodźcie. Oj, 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 niewesoło to wygląda. Jestem zagubiony.
Wybierz wszystkich!
Dalej wszyscy, no. Kurde, no sterowanie tragiczne w cholerę. Tutaj jest nic, tu jest nic. Chodźcie tu, pomóżcie mi. No bez jaj, no. Mówię, pomóżcie mi, a wy stoicie takie pały na tym klifie całym. Tam coś jest. Ale czy to jest dla niebieskich? Tak, to jest to dla niebieskich. Dobrze mówię? No, to dla niebieskich też. Ja pierdzielę, niebiescy jesteście bardzo mi potrzebni, a was nigdzie nie ma. Czyżby to oznaczało, że moja przygoda w tym miejscu się zakończyła? Czy to oznacza, że musimy iść w inne miejsce? Otóż stawiam, że tak prawdopodobnie jest. Aha, tu są te zielone. Tu była ta cała kneja. Tu był ten właśnie, o jest, no tutaj obkrążyliśmy to bez sensu. Dobra. To w takim razie widzę, że tu już nic nie zdziałamy, więc prawdopodobnie musimy się wrócić już do innej lokacji. Ale dobrze pamiętam, tutaj był teleport. Użyjemy go, by się udać do wieży i z wieży udać się do obfitości i ruszyć na zamek obfitości. No dalej. Wróć do wieży. Oczywiście bym miał rację, bo jak tu się okaże, to że jeszcze miałem zrobić, to chyba się załamię. Ale dobra. Aktywuj wieżę. Łagodne wzgórza. Z łagodnych wzgórz ruszymy na obfitość.
Z obfitości na zamek. Raz, dwa, pięciu. Pięciu. Reszta. Pójdę sobie po farmie trochę tych owiec, tych zielonych, jeszcze tych czerwonych. Bo to jednak są w różnych lokacjach. Oni czerwoni byli u tego Melvina, zieloni właśnie w tym lesie. No a ci tutaj brązowi są akurat tu, więc są pod ręką. My udajemy się do tego zamku, który był chyba w tą stronę.
Dziękujemy, że nas uwolniłeś.
Spoko. Jestem ciekawy, gdzie macie to...
Chcę być taki jak ty.
Ciekawe, gdzie macie to całe żarcie, co wam ofiarowałem. Tu co jest? Tu były niziołki, to znaczy Melvin, droga do Melvina. O, to są skrzynki jakieś. Chodźcie, bo tutaj nie byliśmy. Może jakaś nowa broń, coś. No widzicie? Ja wszystko wiem. <coughs> Dobra, tam jest skrzynka, bierzcie ją. I ruszymy sobie właśnie do tego zamku. Sprawdzimy, co się dzieje z tym całym zamkiem tej obfitości. Kasy mamy w cholerę. Nadal nie wiem po co. Nadal nie wiem czemu. Nie można na nic ją wydać. W sumie na co byśmy mogli ją wydać?
Niziołki zjedzą wszystko, co nie jest przybite gwoździami. Ha! A jeśli będzie trzeba, zjedzą też gwoździe.
No, prawie tak jak wy. Wy też byście wpierdzielili szczury, gdybyście nie mieli co jeść.
Jesteś najlepszym bohaterem. Takim, co ma własną armię.
Chyba każdy bohater ma własną armię. Dobra, jesteśmy teraz w tym zamku całym. W całym zamku obfitości. O ile dobrze się orientuję. Tak, jesteśmy w tym zamku obfitości.
Nawet 1000 niziołków nie spowodowałoby takich zniszczeń. Wyczuwam w powietrzu magię, a to nigdy nie jest miły zapach. Panie mój, sądzę, że trzeba dokładniej zbadać tę sprawę.
O, tam. No to sprawdzimy. Tu są ci czerwoni. Pięknie, czyli w sumie nawet byśmy nie musieli iść do... Nie musielibyśmy iść do Melvina, żeby czerwonych sobie pofarmić. Okej. Macie coś jeszcze? Nie. To idziemy teraz na tego. O, tu, tego brać, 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 brać. Brać tego. Jest najmocniejszy z nich wszystkich. Dobra, ogień jest, mamy ogień. Jest nam ciepło już teraz. Czemu? Czemu tak tutaj biednie? Znaczy, skrzynki w to wszystko. Rozwalajcie te grze. O, nawet zwykłe dusze dostajemy. Ładnie, ładnie. Nawet nie będę musiał się za bardzo wysilać, żeby farmić. Zaraz się okaże.
No tam jeszcze jeden dzban, ej. Dobra. Chodźcie. Wracamy. Użyję was czerwonych, by zgasić ten pożar. Co jakbyście nie mogli jednym takim głębszym wdechem wziąć ten cały ogień. Od razu byśmy zadanie wykonali, nie musielibyśmy tak łazić w kółko. Tu jest to, dobra, czerwony.
Zieloni!
Czerwony.
Czerwoni!
Tak. Gasić. Gasić, gasić, gasić. Już? Dzięki.
Wszyscy!
Napierdzielamy teraz tych czerwonych tutaj. O ja pierdzielę, nowy przeciwnik.
Zdecydowanie nie był to żaden z miejscowych. Ciekawe, czy stoi za tym dama, o której wspominał przerażony wieśniak.
Co są za asasyni?
Poszukaj raczej innego wejścia, o władco cieni.
No, czego? Władco Cieni? Okej, podoba mi się ten tytuł. Bardzo mi się podoba ten tytuł. Bierz go. Dobra, czerwony.
Czerwoni!
Gasić, gasić. No, widoczek jest niezły. Oj, upgrade do życia widzę. Wszyscy...
Wszyscy!
Cofaj, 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 cofaj. Już nie widzicie, że go zarżnęli? No zabijacie go czy nie? Jakie jesteście tempoki? Ja pierdzielę. Zieloni.
Zieloni!
Bierzcie go. No bez jaj, no ci zieloni są jeszcze słabsi.
Brązowi!
O Boże, Boże. O nie, już jest wszystko, dobra. Chodźcie, chodźcie z powrotem.
Wszyscy!
Dalej.
Brązowi! Wszyscy!
Otwarłeś? Otwarłeś, dobra. Tak się kurczę, właśnie dziwiłem, że nie mogę zaznaczyć.
Zieloni! Czerwoni! Wszyscy!
Polegli nam, polegli. Niedobrze, niedobrze, nie podoba mi się ten fakt, że nam polegli.
Zieloni! Wybierz wszystkich!
Napierdzielamy wszystkich. Berserker. Nie zostawić żadnego człowieka żywego. Tutaj jeszcze są. Zabijać wszystkich, wszystkich. Nie zostawiać żywego, mówię. Potem pozbieramy zwłoki. Dobra, chodź. Wszyscy wracać. Ile nam zostało? 8. Nie jestem z tego powodu zadowolony, że nam 8 zostało z 20. Sprawdźmy sobie może tą stronę wpierw. No, to jest pełno dzbanów, weźcie je.
Złoto, złoto. Stąd pójdziemy tam. Tutaj jest ogień.
Zieloni! Wszyscy!
Chodźcie, tu są jeszcze dwa dzbanki. Ciężcy są, znaczy trudniej są ci przeciwnicy nowi. Wygląda jakieś, kurczę, zabójcy, nie wiem, z krainy cienia. Bo wysłannicy Mordoru. Dobra. Tu pozbieraliśmy wszystko. Tu widzę już możliwość wzięcia sobie czerwonych. Na pewno z tego skorzystamy, bo nam ich brakuje. Nie, nie mogę, bo się nie odblokowało. Więc zaraz sobie odblokujemy czerwonych. Tu jeszcze weźcie, rozwalcie w to w ten czas. Dobra, dajcie tak. Muszę jakąś jednostkę mieć na początek. Tutaj nie, na razie nic. Tutaj tylko płonie. Tutaj jest na dole coś. Tu nie ma nic. A tutaj są skrzyny, znaczy dzbanuszki, z których skorzystamy. Tam są zwykłe minionki, więc je też zgarniemy. W końcu nam brakuje. Szkoda, że nie, zielonych chyba tam nie ma, ale chciałbym, żeby byli. Na pewno bym chciał, bo mamy ich tylko trzech.
Zieloni! Czerwoni! Wybierz wszystkich!
Czerwonych mamy trochę za dużo. Dokonano autozapisu. Czy tu jest portal? Tu jest ci. Więc weźmy sobie ich z... Ok. I szukam zielonych. Zielonych tutaj najwidoczniej nie dostanę, więc weźcie to. <clears throat>
Och, obiekt! Lubię obiekty!
Dalej, weźcie to. O, pięknie, że możemy tym sterować. Ci co, upgrade do życia, tak? Mam rozumieć? Popatrzmy. Życie...
Poziom twojego zdrowia rośnie.
Tak. Tak. Tu nie ma nic, co warte uwagi. <clears throat> Dobra, będziemy wkraczali chyba do zamku. Jeszcze w tym odcinku.
Zieloni! Czerwoni!
Tak, czerwony tutaj. <clears throat> Już, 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 już.
Wszyscy!
<clears throat> Lochy w obfitości. <clears throat> Kurczę, no. Nie mogłem się normalnie odkrztusić. Okej, to się zamkło przejście. Tu jest dokonany autozapis. Splądrowany przez dziwnych najeźdźców. Nie tyle co dziwnych,
Zieloni! Czerwoni!
co raczej dość inteligentnych najeźdźców.
Wybierz wszystkich!
Skoro byli w stanie wpierdzielić się w taki zamek.
Pani, proszę się pośpieszyć, nadciągają.
Nie zbliżaj się. Ze strony tych ludzi nic ci nie grozi. Odłóż to.
Dobrze, to teraz uciekamy! Szybko, do składziku!
Co to się wyprawia?
To było straszne.
Ale kobita.
Jeśli nie chcesz, żeby coś strasznego do nas przyszło, lepiej zamknij drzwi.
Wow, już idą. Nie, żebym się z tego powodu cieszył albo coś.
Trzymaj czerwonych z tyłu.
Nie i koniec. Ja wykonuję...
Spal ich. Twoje stworki są po prostu słodziutkie, czyż nie? Jestem Róża. Cóż, widzę, że znasz się na rzeczy. Szukasz może pracy?
No, co byś chciała?
Słyszałeś o zarazie na szczycie niebios?
Nie.
Paskudna sprawa, naprawdę paskudna. Przybyłam, aby sprawdzić, czy to miejsce może pomieścić biedaków, którzy jeszcze nie zostali zarażeni.
To się napija, ty gadaj.
Uuu. Muszę się stąd wydostać, ale przez tych najeźdźców nie mogę wyjechać. Poza tym potrzebuję mojego bagażu. Możesz się nimi zająć i odzyskać moje rzeczy? A, powinieneś wiedzieć, że ci najeźdźcy mają ze sobą dziwną istotę. Na pewno to magiczne stworzenie. Pewnie pomogło im się tu dostać.
Spodziewam się, że jak na kobietę twój bagaż jest dość
Czerwoni!
obszerny. Obym się mylił. <laughs>
Wszyscy!
Czerwony.
Czerwoni!
Tu.
Wszyscy!
Wszyscy dalej, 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 dalej atakować. Ja wam pomogę, żeby to szybciej się uporać z tym. Znaczy z nimi. Okej. Ten poległ. Kurczę, mogę iść na tą stronę, tak wpierw sobie zobaczyć. Ale chodźcie tu jeszcze. No, dawaj, dawaj, dawaj. Niech się palą skubańce.
Czerwoni!
Czerwoni, cyk. Naparzajcie. No. Dobra, nie dacie rady. Czerwoni. Halo. Halo. Czerwoni. Gasić pożar. Dzięki.
Wszyscy!
Dzięki temu możemy my przejść. Są jakieś ogniska.
Czerwoni! Wszyscy!
Do ataku. Już? Kusi mnie, by najpierw sprawdzić tamto miejsce. Więc chyba to wpierw zrobię. Udam się w to miejsce i sprawdzę je, bo coś czuję, że tutaj pchamy to fabularnie bardzo. A na razie bym jednak chciał pozwiedzać. Aha, czerwone. Czerwone. O, jaki karaczan wielki! Czy to już takie były wielkie?
Aby w czerwonej polatamy, by pogasili trochę tego pożaru. To są ludzie jacyś. No idźcie se już.
Wybierz wszystkich.
Okej, tu porozwalajmy dzbanki, <clears throat> ubierajmy się trochę może. No, no. Dalej, dalej, dalej. Aha, tam była skrzynka, fajnie. Trochę kasiory, trochę wszystkiego sporo będziemy mieli. Tutaj coś jeszcze jest chyba. No, tutaj też. Pięknie. Pięknie, podoba mi się to. Co ty tam naparzasz? Coś muszę sobie zerknąć. Okej. Czasowo jest fajnie. I teraz jestem zadowolony, bo sprawdziłem, co chciałem. Może mi się udać teraz w tą stronę. Odnaleźć mamy jej bagaż. Jakim klawiszem to było? Pod tabulatorem. Przerwij najazd, odzyskaj bagaże, pozyskaj gosposia swojej wieży. Okej, czyli wiadomo, że Róża będzie naszą gosposią. Bo jednak no, coś za odzyskanie bagażu musi oferować, nie? A że nasz overlordzik nie potrafi gotować, a ci czerwoni to raczej kucharzami dobrymi to nie są.
Wszyscy!
To potrzeba nam jakichś tutaj kucharzyków. Tutaj są. To jeszcze tych sobie rozwalamy. Kolejnego. Dobrze, nie mają łuczników, bo chyba bym się zirytował. Gdybym jeszcze tu jakiś łucznik miał wypierdzielić. O, chleb. Nie, to nie chleb, to tylko złoto. Stąd nic nie zrobię za pomocą tych. Więc chodźmy gasić pożar.
Czerwoni!
Okej, tu jest ugaszony. Możemy ruszyć teraz tu. <gasps> Ale tu rzeczy! Chodźcie, chodźcie.
Wybierz wszystkich!
Wszyscy, no. Jeb, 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 jeb. Dawaj, no, no, tu, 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 dzbanuszek. Dobra, czyli wszystko pozbierane. Ale dzbanuchów. Jaka piękna sprawa. Atakujcie, bo teraz zgubiłem z klawiszologią. Kliknąłem wszystkie klawisze naraz.
Czerwoni!
Zestresowałem się trochę.
Wybierz wszystkich!
Ale i takie coś się zdarza. Tutaj zielonych nie mamy, więc weźmy sobie... Otóż tak. Rozdzielmy całą drużynę. Tu jest autozapis, podoba mi się to. A, bo tu jest teleport. No to fajnie. To w takim razie fajnie, fajnie. Sobie tutaj zakończymy. Bo przypuszczałem, że nie będzie nic, żadnego teleportu. Nie będzie autozapisu w ogóle. Tu macie coś. Tu.
Czerwoni!
Stać i podpalać.
Okej. Ładnie żeśmy to rozwiązali.
Wszyscy!
Okej. To my sobie w tym miejscu zakończymy. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. A tymczasem hej!